Dobry wieczór Państwu, witam serdecznie, pozdrawiam bardzo serdecznie moich widzów, dziękuję bardzo za oglądalność. Dzisiaj poruszymy taki temacik trochę dziwny. Wszyscy chcą pomagać Ukrainie. No i pan Zygmunt Solorz, a konkretnie jedna z jego firm Plus, postanowił też pomagać. No tylko dziwnie to wygląda, bo zrobili promocję telefonów za złotówkę dla Ukraińców. Tak. Wszystko okej, telefon może kiedyś tam się Ukraińcowi przyda i w ogóle. Pytanie, czy w tym momencie akurat on potrzebuje tego telefonu i czy on potrzebuje w tym momencie luksusowego telefonu wartego 3000 zł. iPhone 7, iPhone 11, Samsung Galaxy Note 20, Samsung Galaxy S20 Ultra, Samsung Galaxy Fold 2. Luksusowe telefony warte mniej więcej 3000 zł za złotówkę. Panie Solorz, może zamiast tych telefonów kup pan ciepłe posiłki, załatw pan noclegi dla tych ludzi, kup pan, nie wiem, środki higieniczne, maseczki na koronawirusa i tym podobne rzeczy, bo oni muszą przetrwać jak najdłużej w zdrowiu w Polsce, a nie mieć telefon za trzy koła i może potem handlować tymi telefonami, żeby przeżyć.